Witam w drugim odcinku. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak to się wszystko zaczęło u mnie. W sumie od czego się zaczęło, co robiłem, jak to wyglądało na początku. Eee, niestety scenografia dzisiaj znowu jest taka sama, no ale <clears throat> miał być filmik na dworze, ale nie wyszło, bo non stop pada, a też trochę choroba dopadła. Eee, Jak to się zaczęło? Od czego się zaczęło? Zaczęło się od, e, można powiedzieć, takiej trochę głupoty, e, bo zdrętwiał mi e, duży palec w nodze, tak delikatnie na, na krańcu koło paznokcia. W sumie myślałem, że to coś może od kręgosłupa, coś w tym stylu, no bo wiadomo, e, czy nie wiadomo, ale kręgosłup już w najlepszej kondycji nie jest, więc e, myślałem, że to od tego, no ale niestety <clears throat> jak mijały dni, tygodnie kolejne, to zamiast to ustępować, to przesuwało się coraz bardziej do góry. Ze zdrętwiałego kawałka palca zrobił się cały palec zdrętwiały, potem zrobiły się wszystkie zdrętwiałe palce, potem szło dalej. Doszło, że była zdrętwiała stopa z połową uda i potem przerzuciło się na drugą nogę. No niestety nie ukrywam, ale człowiek zaczął się stresować to bardzo. Pojechałem do, można powiedzieć, szpitala w Gliwicach na ostry dyżur. Myślałem, że ktoś mi może coś powie. Trafiłem na takiego pana doktora, który oczywiście przepisał mi dosyć sporo, jak zwykle, tabletek. Powiedział mi, że mam się niczym nie przejmować, że to jest maksymalnie co może być, to zapalenie nerwów obwodowych. Mam brać tabletki <clears throat> i na pewno przejdzie. Ale niestety nie przechodziło i było coraz gorzej, bo już potem się zrobiło, że praktycznie miałem dwie nogi zdrętwiałe do kolan. No i niestety stres narastał. Znowu pojechałem do tego samego lekarza, on mnie znowu wyśmiał. Powiedział, że po co tam ogólnie przychodzę, mam brać leki i nie tracić czasu. Mówi przejdzie, przejdzie, przejdzie. Oczywiście nie przechodziło. W międzyczasie znalazłem jeszcze neurologa, do którego poszedłem na N F Z. Co prawda był to neurolog w Sosnowcu, czy jakiś tam przyzakładowy. Jedynie tylko tamta pani doktor tak ogólnie jakoś można powiedzieć, nie chciała za bardzo nic powiedzieć, co to może być, ale widać na jej twarzy było, że takie nie do końca była Nie wiem, jak to nazwać, zmartwiona, bo oni raczej rzadko kiedy są zmartwieni pacjentem, ale ogólnie taka z-, zamyślona bardzo. Eee, też mi nic oczywiście nie powiedziała, bo jak to zawsze bywa, e, tabletki, kolejna sto czy dwieście złotych w aptece. Eee, ale dała mi skierowanie do szpitala. <clears throat> W międzyczasie e, nic się nie, nie poprawiało, e, nic nie przechodziło. E, powoli zaczynały się problemy z chodzeniem, no bo niestety podrętwiałe nogi, to człowiek nie to, że nie umiał chodzić, tylko że e, zaczynały powoli boleć stopy. No i też spać się nie dało. No i wiadomo, że człowiek potem się namontował, że co to może być, nikt nic nie chce powiedzieć. Minął, można powiedzieć, miesiąc, nic się nie poprawiało, było tylko gorzej. Więc w międzyczasie poszedłem do, z tym skierowaniem do szpitala numer pięć w Sosnowcu. Oczywiście byłem spakowany, bo myślałem, że przyjmą mnie na oddział i zobaczą, co się dzieje. Wysiedziałem się w poczekalni, <laughs> jak to zawsze bywa, chwilkę, bo nie jestem umierający, więc można czekać. Przyszli lekarze, porozmawiali, poopowiadali, posprawdzali i tak na dobrą sprawę napisali kartkę do domu. No i człowiek wrócił do domu i tak na dobrą sprawę dalej nie wiedział, co mu jest. No, także brawo, brawo dla medycyny, dla, może źle, brawo dla tych lekarzy, na których trafiłem, że nic mi nie jest. Więc, a wiemy, jaka to jest choroba i jak będzie leczona, no to jest jakieś lepsze rokowania daje, jak nie będzie leczona, no to będzie jak będzie. Aczkolwiek wiadomo, że każdy z nas e, inaczej to przechodzi, więc mm, powiedzmy sobie taką prawdę, że wróciłem do domu, rozłożyłem ręce, nie wiedziałem, co dalej zrobić, a żadnych innych objawów nie miałem, poza tym zdrętwiałymi e, nogami. Tak, nic więcej się nie działo, kompletnie nic więcej się nie działo. Ale wtedy zaczęła już głowa rządzić trochę, bo człowiek, tak jak mówię, wcześniej już mówiłem, że się zaczął strasznie martwić i zastanawiać, co to jest, co to może być.
No i nie dopuszczał sobie do siebie myśli, co to... Nie dopuszczał myśli tej choroby, o, można tak powiedzieć. Zaczął czytać, to było najgorsze, co było możliwe, no bo wszystkie choroby świata przeszły przed oczami. No i praktycznie stanęło na tym, że sam się zacząłem domyślać, czy to nie jest stwardnienie rozsiane lub coś pochodne od kleszczowego. No bo wiadomo, że kleszcze to jest dziadostwo i każdą chorobę świata mogą się podszyć pod to, więc niestety więc niestety dużo artykułów, dużo wszystkiego i znowu myślenie, myślenie. No i stanęło na tym, stanęło na tym, że poszedłem chyba po raz trzeci do tego lekarza, tylko to już chyba był inny. Yy, nie. Poszedłem do innego szpitala. Dostałem skierowanie, poszedłem do innego szpitala, do neurologa innego, bo to był, tam gdzie chodziłem, to był szpital wielospecjalistyczny w Gliwicach, a dostałem skierowanie do szpitala miejskiego, sorry, wojskowego. Do wojskowego. Tam poszedłem, porozmawiałem z panem jakimś tam neurologiem znowu. No i ten mi dał, w końcu dał mi papierek do znowu kolejnego szpitala, żebym, bo tutaj nie mieli jakiegoś albo takiego oddziału, albo coś tam, ale dostałem na neurologię na ulicy Radiowej w Gliwicach skierowanie. Poszedłem, odsiedziałem znowu w poczekalni swoje i tym razem powiedzmy sobie, że przyjęli mnie na oddział. Ale opowieści szpitalne zostawię na za tydzień. Jak to tam wyglądało, co tam chodziło. Więc praktycznie trwało to od czasu, kiedy zaczęły mi nogi drętwieć, <clears throat> do momentu pójścia do szpitala. Do szpitala poszedłem w, w połowie listopada. Gdzieś około półtora miesiąca trwało. Gdzieś około półtora miesiąca trwało od pierwszych objawów do momentu, aż yy, znalazłem się w szpitalu na oddziale. W międzyczasie wcześniej jeszcze, ale nie dużo wcześniej, może ze trzy cztery miesiące wcześniej bolały mnie plecy i takie inne rzeczy. Poszedłem sobie zrobić chyba ze trzy rezonansy kręgosłupa zrobiłem, czy cztery nawet.
E, tam oczywiście poznajdywali, że mam pięć dyskopatii, e, jakieś tam inne rzeczy, e, dużo tego, więc e, wszyscy się fiksowali na tym, że to jest kręgosłup. Że to jest kręgosłup i że trzeba leczyć kręgosłup. Też go trzeba leczyć, no ale niestety to nie było to. Więc w skrócie można powiedzieć, że od rozpoczęcia drętwienia nóg do momentu, aż udało się coś z tym zrobić i dalej nie było roz-, dalej nie było rozpoznania, co to jest. Trwało to ponad trzy miesiące. Trzy miesiące chodziłem ze zdrętwiałymi nogami, gdzie w najgorszym momencie byłem w stanie przejść sto metrów, bo po prostu się nie dało, tak, tak, bo tak mnie bolały stopy, że to był dramat. <clears throat> Tak więc, no cóż, cóż mogę powiedzieć. Było, minęło, oby na gorsze nie wyszło. Ale to tak mówię, takie, tak w skrócie, po raz kolejny w skrócie, co mi się stało, jak to się zaczęło. Bo tak już obszerniej o tym wszystkim, o wynikach i ten to w następnym odcinku zrobimy. W sumie już jest niedziela, już prawie dwudziesta druga. A muszę się trochę przygotować znowu z papierami, żeby wiedzieć, co mówić, czy prawdę mówić. Także półtora miesiąca od rozpoznania wylądowałem w szpitalu. Tak w skrócie to w szpitalu jeszcze leżałem ponad dwa tygodnie. No czy nie, nie ponad dwa tygodnie leżałem. Było wesoło, <clears throat> ale to mówię, w następnym odcinku opowiem, jak było w szpitalu i w jakim stanie wyszedłem ze szpitala. No a to w sumie powiem na dzisiaj byłoby tyle.